Tutaj do mnie. Wszystkie maluchy, które są troszkę starsze dzieci, które są na mszy. Śmiało, odważnie. Zespół nam tak pięknie gra, to mamy siłę wiary. Dzisiaj jest szczególna niedziela, to jest niedziela Trójcy Przenajświętszej. Chcemy dzisiaj pochylić się nad bardzo trudnym tematem, ale myślę, że możemy do niego w dość łatwy sposób podejść i nie być teologami mądrymi, którzy rozważają tę tajemnicę, ale tak prosto przyjrzeć się Bogu, który jest w Trójcy Świętej jedyny. Nie ma innego Boga, jak mówimy w pierwszym przykazaniu, poza tym jednym Bogiem, którego czcimy i dla którego tutaj w Kościele jesteśmy. Są trzy osoby boskie. Kto wymieni? Trzy osoby boskie. Śmiało.
Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty.
Właśnie, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Trzy osoby. Czy któraś z tych osób jest ważniejsza, czy nie? Śmiało. No właśnie, a dlaczego z tych trzech osób nie jest ważniejsza żadna osoba? Śmiało, dobrze powiedziałeś, a dlaczego? Kto wytłumaczy?
No bo wszyscy są tacy sami w zasadzie.
Cała Trójca Święta, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty są tymi, którzy są takim samym Bogiem, jednym Bogiem. Moi kochani, pierwszy raz spotykamy się z Trójcą Świętą. Jak myślicie, gdzie? No kiedy pierwszy raz w życiu spotykamy się z Trójcą Świętą? Przenajświętszą. Chodźcie, podejdziemy tutaj. To jest to miejsce, w którym spotykamy się z Trójcą Przenajświętszą po raz pierwszy.
Przy chrzście.
Przy Chrzcie Świętym. Tutaj jest woda i wasze główki jako dzieci zostały polane wodą. I kiedy wodą ksiądz, kapłan lał wasze główki, to mówił: ja was chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To był początek i pierwsze spotkanie z Bogiem Ojcem, Synem Bożym i Duchem Świętym. Słuchajcie, jeżeli spotkaliśmy się w tym momencie, to nie znaczy, że to było jedyne nasze spotkanie, bo codziennie robimy znak krzyża i też czynimy ten znak w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyli spotykamy się w każdej jednej modlitwie i w każdym jednym momencie z Trójcą Przenajświętszą.
Słuchajcie, Bóg Ojciec. Jak możemy kochać Boga Ojca? On był Stworzycielem. W jaki sposób możemy czcić i kochać Boga Ojca? Przede wszystkim przeżywając swoje życie dobrze. Bo Bóg nas stworzył i istniejemy tak naprawdę dzięki temu, że Bóg dał nam początek życia. Przez naszych rodziców, przez mamę i tatę, przez ich miłość Bóg dał nam początek życia. To jest pierwsze. Po drugie, Bóg stworzył piękny świat. Musimy szanować wszystko, co jest stworzone wokół nas. Każde stworzenie. Nie wolno dlatego na przykład zrywać kwiatów, kiedy one pięknie sobie rosną, i niszczyć. Nie wolno kopać zwierzątek i tak dalej. Czyli musimy mieć szacunek do całego stworzenia i w ten sposób będziemy Pana Boga jako Stwórca naszego chwalić. Druga osoba boska, Jezus Chrystus. On nas odkupił. I takim miejscem, w którym w sposób szczególny możemy przeżywać to, że On dla nas coś bardzo ważnego zrobił, jest stół eucharystyczny. Tutaj, na stole eucharystycznym dokonuje się coś bardzo ważnego. Tutaj spotykamy się z Jezusem, który dla nas umarł na krzyżu, a później zmartwychwstał. Kto jest już po pierwszej komunii, to może przyjmować tego Jezusa do swojego serca i ten Jezus będzie w jego życiu bardzo wiele zmieniał. Ale wszyscy możemy do Jezusa Chrystusa przez Niego się modlić, do Boga Ojca, prosić w tej pięknej modlitwie z Jezusem Ojcze Nasz. To jest ta piękna modlitwa, którą Jezus jako pierwszy wypowiedział i nas jej nauczył. Więc mówiąc Ojcze Nasz, modlimy się z drugą osobą boską, z Jezusem Chrystusem, do Boga Ojca. I trzecia osoba to jest Duch Święty, który w wieczerniku zstąpił na apostołów. Duch Święty, dzięki któremu czujemy, że Jezus nas bardzo, bardzo kocha. Że Jezus Chrystus jest dla nas najważniejszy. Zobaczcie, tak jak przy tych kwiatkach jest ta łodyżka, to każdy listek, który wyrasta z tej łodyżki, z łodygi, czerpie siły. I my jesteśmy tak wrośnięci w taką łodygę, jesteśmy tak mocno zespoleni z Panem Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym i dzięki Niemu możemy być tymi, dla których najważniejszy jest Jezus. Dobrze przeżyć życie w miłości, czyli nauczyć się kochać Boga i każdego człowieka. Wracamy na miejsce.